Najbardziej znanym wersetem Biblii jest werset Jana 3,16, który mówi: Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. I teraz trzy rzeczy o tym wersecie. Po pierwsze, do zbawienia jest potrzebna wyłącznie wiara, a nie na przykład wiara i uczynki. Po drugie, greckie słowo na wiarę oznacza również wierność, zawierzenie się, powierzenie się. I po trzecie, tłumacząc dokładnie grecką gramatykę, powinniśmy powiedzieć, że zbawiony jest ten, kto kontynuuje wierzyć, być wiernym i zawierzonym Jezusowi. Czy to dla ciebie coś nowego?